O, i tak oto powstał kolejny piękny dzień. Niedziela. Trzeba pojechać samochodami na myjnię, umyć się. I wiecie co? <laughs> Zamawiam pokrowiec na kierownicę. Nie wyrobię się z tapicerem, żeby się dogadać z nim. Zamówię na razie, spróbuję sam obszyć. <laughs> Wiem, pisaliście, że kierownica słabo wygląda z tym pokrowcem. Także zaraz mierzę i zamówię sam postaram się jakoś to obszyć, żeby jakoś to lepiej wyglądało. No to rzeczywiście te nakładka na tą kierownicę troszkę, troszkę słaba, nie? <laughs> Ale i tak, dzięki wszystkim za sugestie. Dobra, mierzę, zamawiam. Mam nadzieję, że początek tygodnia przyjdzie i jeszcze przed wyjazdem uda się to obszyć.
The next day.
No dobra, poniedziałek. Koniec opierdzielania się. Podłączyłem sobie akumulatory, niech się ładują spokojnie. Ja biorę busa, dokumenty. No i do księgowej. <laughs> Nie tylko jeżdżenie. A jeszcze swego bajka muszę spakować, zawiozę. Niech mi go do porządku doprowadzą. Nie mam czasu na to. A są od tego ludzie, także nie ma co też wszystkiego samemu robić, bo w końcu nic się nie zrobi. Dobra, pakuję się, później do Białegostoku. Mam nadzieję, uda się jeszcze dzisiaj parę spraw załatwić, tak żeby do wieczora wrócić spokojnie. Bo na razie ładunek w tartaku to szykuje się gdzieś tam na środek pewnie tygodnia. No, zobaczymy. Jutro albo dzisiaj po południu jeszcze będę dzwonił.
The next day.
A więc tak, kolejny piękny dzień. Kurczę, jedne chmurki na niebie. Super.
To mi się podoba.
Plan na dzisiaj wygląda następująco. Chcę zamontować skrzynkę. Mam do niej uchwyty, ale trzeba je przerabiać. No i umyć auto. Usyfione jest strasznie. Felgi też. <laughs> Także dzisiaj dzień gospodarczy. Za chwilę jadę do tartaku, zapytam, jak tam z ładunkiem moim. Bo będzie prawdopodobnie do załadunku na jutro, ale to za chwilę pojadę, zobaczę. Najpierw muszę rozmierzyć uchwyty. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. No i będę montował taką samą skrzynkę obok, to wszystko poprzesuwam. Zamówiłem takie uchwyty, no, ale drogo, tylko że widzicie, o co chodzi. Ona podniesie mi skrzynkę, wtedy one nie będą na tej samej wysokości. Muszę to przerobić, już mam na to plan i pomysł, teraz tylko wymierzyć. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie chcę, żeby jakimiś stopniami szło, chcę, żeby te skrzynki były w jednej linii, żeby to jakoś wyglądało po ludzku. Dobra, zabieram się za mierzenie tego. Trochę cięcia, trochę spawania i powinno coś z tego wyjść. A co? Zobaczymy.
Later.
No i teraz można uznać, że auto będzie umyte. Na razie wstępnie dimerem, tak żeby ten najgorszy syf pozmywać, te zwierzęce odpady, <laughs> co się nazbierały. Za chwilę z szampon z woskiem i kupiłem jeszcze taki preparat, to coś na zasadzie ceramiki ma działać. A zobaczymy, jak działa, <laughs> bo parę złotych kosztował. Podobno nieźle to wygląda, a jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy. Dobra, na razie iść obiad, zjeść jakiś uchwyty do skrzynki pod naczepę ssechną sobie. Wysychają. Farba robi się sucha. <laughs> Nieważne. Nie wiem, czy dzisiaj to zdążę założyć, ale jeszcze się nie poddaję. Jutro z rana autko ma stać na załadunku, także dzisiaj ile dam rady, tyle zrobię. Najwyżej resztę jutro na tartaku sobie ogarnę. No, a kupiłem o taki oto środek. Nie wiem, czy przypadkiem nie przepłaciłem tylko i wyłącznie za nazwę. Jeszcze nie próbowałem. Auto umyte. Raczej jest już suche. Więc zaraz spróbuję, czy to tylko ceramik i za nazwę się płaci, czy naprawdę jakiś efekt fajny będzie. <laughs> No, mam nadzieję, że coś z tego będzie. Fajnie by było, żeby choć na tych czarnych bokach zostało. To i tak będzie już bardzo dobrze. A jakby jeszcze wyszedł efekt mokrego koloru, mokrego koloru, mokrego samochodu, to już by było całkiem elegancko. No nic, przetestuję, zobaczę, pokażę wam za chwilę. No dobra, efekt jest. Nie wiem, czy to kamera uchwytuje, ale widać, że ten element no, wygląda, jakby był mokry. No a tutaj widać rysy, widać cienie jakieś. Także działa. Mam nadzieję, że warty swojej ceny będzie i efekt utrzyma się na dłużej, a nie tylko na chwilę. No ale tak czy siak, <laughs> spoko. No mówię, no widać chyba z tego, że jednak jest różnica delikatna. Dobra, pracuję dalej. <laughs> Postaram się zrobić chociaż te czarne i felgi oczywiście. No i zobaczymy, czy uda się przód chociaż troszkę prysnąć, bo już dzień kłania się ku końcowi, także trzeba kończyć te swoje wypociny. I coś, kurczę, w domu posiedzieć. <laughs> No dobra, kończę tą imprezę. Jeszcze tylko pójdę do spryskiwaczy dolać, bo już zapomniałem. <laughs> Jedna z moich widzek, uwaga, pani zadzwoniła. <laughs> Super, pozdrawiam. Przypomniała, że jeszcze płyn do spryskiwaczy. <laughs> Nie udało mi się zamontować skrzynki. Poczeka na następny raz. Jeszcze sechnie wszystko. Nie ma co mokrego zakładać. Jedyne co, umyłem wszystko. Zaraz rower wyciągnę. Mój bike wrócił z serwisu. Naprawili mu hamulce, kierownicę. No i co? Jutro go założę i mam nadzieję, gdzieś można będzie pojeździć. No, mój pomocnik też chce pojeździć chyba, co? Ladyson. <laughs> No co, kurczę, z tego. Prawie wszystko się udało zrobić. No prócz tej skrzynki, no ale... No tak jak mówię, na to trzeba poświęcić jeszcze chwilę czasu. Jak to ma być dobrze zrobione, to jeszcze chwila. Nie chcę później tego poprawiać. Raz a dobrze, zapomnieć. Dobra, wyciągam rower. Zamykam ten cały <laughs> kramik swój i do domu.
The next day.
No, kolejny piękny dzień. Autko czyste, prezentuje się dobrze. Kupiłem trochę tej chemii i tak powiem wam szczerze, z tego ceramika, czy jak to tak, ceramik. No tak jeszcze nie wiem, czy jestem zadowolony. <laughs> Ale chyba się okaże, że to jednak przepłacone jest. Za nazwę się zapłaciło po prostu. Podczepiam naczepę, podpinam rower na swoje miejsce i jadę do tartaku. Dzisiaj chciałbym jeszcze po południu, pod wieczór gdzieś wyjechać, żeby nadgonić trochę tych kilometrów. No zobaczymy. Jak załadują dzisiaj o dobrej porze, to tak będzie. Nic, zabieram się za robotę. <laughs> Tak jak mówię, trzeba rower ze sobą zabrać. No i co? Pogoda się deko psuje, co? <laughs> Ale się wcale nie dziwię. Cholera jasna, przecież umyłem auto, nie? I to będzie dobry test dla tego środku preparatu. Żeby zobaczyć, czy krople deszczu będą po samochodzie spływać. No kurczę, z przodu trochę nie bardzo. Na plastikach to powiem, że się nie spisuje. No ale nic. Zobaczymy jak będzie. Jeszcze parę razy użyję, może coś źle zrobiłem. Niby wedle instrukcji, ale cholera ich jasna wie. Dobra, za robotę, podpinam naczepę.
No, chwila pracy i bike na swoim miejscu. Dla tych, co jeszcze nie widzieli, jak jest zamocowany, to pokazuję i objaśniam. Najtańszy stojak na rowery, coś koło 100 zł. No niestety bez pasków takich wspomagających się nie obeszło, nie da się po prostu. Nie będzie się trzymał, będzie się przychylał. Ale tak czy siak tyle czasu już swoją robotę robi. No czas jego zdemontować i może pomalować. Ale to <laughs> jeszcze nie pora. Dobra. <laughs> Rower zamocowany, można teraz naczepę podpinać. No dobra. Naczepa podczepiona. Czas podstawić. No kurczę, jak zwykle wyjazd nie jest wcale prosty. Bo jak ja wyjeżdżam, to wszyscy muszą jechać. <laughs> No, dobra. Na prosto, na prosto. Naczepa nie została, na podwórku nie została. Jest dobrze. Słuchajcie, a tak na szybko, bo te komentarze też się powtarzają, że to się nie opłaca wprowadzenie własnego biznesu w Polsce. <laughs> No może i się nie opłaca, no kurczę, to jest sport ekstremalny. Ale no tego się już dla pieniędzy w sumie nie robi. Ja wiem, zaraz durne komentarze będą, że po co to robić, jak z tego pieniędzy nie ma. Ja się już nie nadaję na jeżdżenie u kogoś na etacie. I tak jak mówię, no ja nie pracuję raczej, ja robię to, co lubię, więc nie uważam tego za jakąś pracę. Wiadomo, są lepsze, są gorsze dni, ale mimo wszystko nie chciałbym już u kogoś pracować. A już kwestia opłacalności, no coś z tego musi zostawać, skoro tyle lat to robię i jakoś z głodu nie zmarłem. Może nie są to jakieś wielkie kokosy, inwestycja nie jest <laughs> taka, jak być powinna, zwrot nie jest w takiej skali, jak być powinien w stosunku do zainwestowanych pieniędzy. No ale mimo wszystko, coś w życiu trzeba robić. A jak się robi to, co się lubi, to wiadomo, nie? Także tyle chyba w temacie. Nie każdy się do tego nadaje i nie każdy na pewno powinien to robić, bo trzeba się liczyć z bardzo dużym ryzykiem i ogromnym poświęceniem. Więc nie dla każdego to. Dobra, i co? Zaraz wjeżdżamy do tartaku. Ten film będzie taki krótki na środek tygodnia, żeby coś tam jednak weszło. Film praktycznie o niczym. W razie czego zadawajcie pytania, dzwońcie. I będziemy rozmawiać. No kurczę, mam nadzieję, że ten z tyłu domyśli się moich intencji. No kierunek wrzucony. Miejmy nadzieję, że głupek nie zajedzie drogi. Aha, nie zajedzie. Ależ kurczę, ci ludzie to durnie są jednak.
Masakra. W ostatniej chwili się zorientował, że jednak potrzebuje więcej miejsca i z drugiego pasa zjechać, żeby w bramę się wyrobić. Widzicie? Towar już naszykowany. Wózek jeździ. Hala się buduje. Fajnie, kurczę. Tutaj będzie nowa hala powstawać. Zajebiście, nie? O, zaraz wysiądę, zerknę, którędy tu teraz zaparkować, bo się miejsca mało robi. <laughs>
A few moments later.
No, pięknie załadowane. Kurczę, a taka pomoc to bezcenna. <laughs> Super, dobra, można zaraz wyjeżdżać. No dobra, kończę to nagranie. Kolejny pomocnik. Wsiadam w Opelka, jadę do mamy jeszcze po słoiki. Spakuję się i można wyruszać pomału w trasę. Słuchajcie, dzięki wszystkim, którzy byli, dotrwali. Dzięki za suby. Ten, kto nie subskrybuje, to niech zacznie. I co? Jakąś wałóweczkę na drogę i można wyjeżdżać w trasę. Zobaczymy, co się będzie działo tym razem. Jeszcze raz dzięki wszystkim i do zobaczenia.